Dzień dobry, dobry wieczór, dobranoc, w zależności kto o której będzie to oglądał. Jest to pierwszy mój występ wizualny z cyklu Siedź w domu na dupie i nie dostań pierdolca od zarazy. Dziś postanowiłem zbadać pewną palącą kwestię, a mianowicie dotarła do mnie informacja, że w temperaturze 1, to powiedział jakiś trener personalny Fit, mam notatkę, Fit Janusz jakiś, że wirus w temperaturze 27 stopni dezaktywuje się, nie ginie. Bardzo ciekawa teza, troszeczkę wzbudziła mój sceptycyzm. Niemniej, jak wiadomo, trenerzy personalni znają się na wielu rzeczach. Ja nie znam się prawie na, znaczy znam się prawie na niczym. Tak więc nie mógłbym być trenerem nawet samego siebie. Postanowiłem sprawdzić, czy owa opinia jest prawdziwa. W pierwszej chwili pomyślałem sobie, że to wygłosił jakiś debil, idiota, który za wszelką cenę próbuje zwrócić na siebie uwagę. Ale po głębszym przemyśleniu pomyślałem sobie, że historia zna takie przypadki, że genialny człowiek wyprzedzał o wiele, wiele lat swoją epokę swoimi doskonałymi pomysłami, wynalazkami, myślami. Był przez to stygmatyzowany i niekiedy płacił nawet za to życiem, jak na przykład Giordano Bruno. Tak więc odrzuciłem te uprzedzenia i postanowiłem sprawdzić empirycznie, czy owa teza może okazać się prawdziwa. Robię to w warunkach domowych, ponieważ siedzę w domu. Postanowiłem przygotować sobie parę pomocy, no więc są to garnek, młotek, mam na sobie fartuch, jak sama nazwa wskazuje, może przynieść farta. Pytacie się na pewno, czy fartuch jest potrzebny. Powiem tak, fartuch nie jest potrzebny, fartuch jest niezbędny. Do tego mam założony t-shirt Acid Drinkers zespołu heavy metalowego, ponieważ nie mam kamizelki keflarowej. Heavy metal, jak powszechnie wiadomo, powstał w Polsce niedawno. Artysta Cortez nagrał piosenkę Heavy. Także to też jest zespół, polski zespół heavy metalowy. Do tego potrzebujemy, przy prawej stronie mam, jak sama nazwa wskazuje, przyprawy, a przy lewej mam przelewy. Do tego konieczne są urządzenia pomiarowe, a mianowicie termometr ja mam elektroniczny oraz centymetr krawiecki. Rozpoczynamy doświadczenie. Uwaga. Potrzebna jeszcze jest jakaś produkt spożywczy, oczywiście poza solą, to nie jest sol drogowa, sol drogowa jest droga, jak sama nazwa wskazuje. Bierzemy jakiś produkt spożywczy, co kto ma pod ręką. Ja patrzę pod ręką, mam sardynkę. Sardynki w puszce, także patrzę jeszcze, gdzie wyprodukowane, czy przypadkiem nie na Sardynii. Sardynia jest częścią Włoch. Nie, wszystko w porządku, to są sardynki polskie. Jak wiadomo powszechnie, z polską stolicą sardynek jest Sandomierz. Tam księża detektywi łapią sardynki i puszkują. Rozpoczynamy doświadczenie. Należy najpierw sprawdzić, jaką mamy temperaturę. Logika by wskazywała na to, że skoro mam przeciętnie temperaturę 36,6 stopni Celsjusza, nie Fahrenheita, w Polsce nie ma Fahrenheita, jest Tomasz Hajto tylko. Więc jeżeli mam 36,6 stopni, to jestem bezpieczny. No ale co z tymi ludźmi, którzy jednak zarazili się w Polsce wirusem? Mam tezę, że to były osoby zombie. Jak powszechnie wiadomo, osoby zombie mają niską temperaturę. Albo w tej tezie pana Fitlo może być jakaś pewna nieścisłość. Więc zaczynamy od pomiaru temperatury. 36,7. O mój Boże. 36,7. No dobra. Ale to może być niewiarygodne. Musimy zrobić, jak wiadomo, wirus przenosi się drogą kropelkową, więc musimy zrobić pomiar, przepraszam, nie tutaj. Musimy to wykasować. I jeszcze musimy jeszcze raz to zrobić. Tak, musimy zrobić pomiar w ryju. Pomiar w ryju podobnie robi się jak przy czole. Z przyzwyczajenia można sobie podnieść włosy i zrobić pomiar w japie.
36,4, czyli japa jest o 0,3 stopnia, ma niższą temperaturę niż czoło. Bardzo ciekawe, ciekawe spostrzeżenie. W razie czego jeszcze, żeby tolerancję błędu, zmierzymy sobie obwód japy. Japy w zwarciu, w rozwarciu mierzy się coś innego. Podajemy to w centymetrach, a nie w Fahrenheitach. Mam dzisiaj japę 54 cm, czyli taka jakaś chyba średnia krajowa. Zapiszmy to sobie. 54 stopni Celsjusza. Bardzo dobrze. Nie wiem, jaki jest wzór tworzący średnią japy w porównaniu do temperatury z japy, ale może to rozpatrzymy kiedy indziej. Ważne jest, że do zakażenia może dojść poprzez żywność. Musimy zmierzyć temperaturę sardynki. Wszystko jest w porządku, sardynka nie ma temperatury, ale to znaczy, że może dojść. Nie, to nie jest w porządku, ponieważ jak nie ma temperatury, to znaczy, że jest nie w porządku. Ja mam temperaturę, to znaczy, że jestem zdrowy. Więc co musimy podnieść temperaturę sardynki. Robimy to za metodą tarcia, najprościej. Nie podgrzewamy w puszce. Nie mam tarczy, ani tarci, także pocieram ręką. Ręka mi się już rozgrzała. Ciekawe, czy sardynka się też rozgrzała. Nie możemy zapytać, ponieważ jest w środku. Sprawdzamy temperaturę sardynki po raz drugi. Po tarciu. Potarta sardynka, znaczy puszka sardynek ma temperaturę. Już właśnie mówię. Bardzo dobra temperatura, 29 stopni Celsjusza. Tak więc takie sardynki możemy spożywać, ponieważ nie mają powyżej 27 stopni Celsjusza. To jest moja ostatnia puszka sardynek, więc pozwolę sobie teraz nie próbować, ale przecież pocierałem ręką samą puszkę, więc sprawdzę drogą kropelkową.
No i co? No i czekamy teraz 2 tygodnie. Za 2 tygodnie będzie mniej więcej wiadomo, czy teza pana Fit Pajaca ma poparcie w faktach i doświadczalnie jest sprawdzalna. To na dzisiaj to wszystko. W kolejnym odcinku postaram się odpowiedzieć na równie nurtującą mnie pytanie, a więc kiedy zaraza się skończy. Od razu nadmienię, że potrzebujemy dosyć bardziej skomplikowane pomoce, a mianowicie w miarę aktualny kalendarz Majów, żurawia mandżurskiego, wiosło i 2 litry piwa jasnego może być pasteryzowane. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Zdrówka.